Halo, dzień dobry. Masz dziesięć minut? Nie przełączaj tego filmu. dziesięć minut rozruchu, który doda Ci energii, poprawi samopoczucie, koncentrację. Ten dzień będzie lepszy. dziesięć minut. Zostań tutaj razem ze mną. Proste, przyjemne ćwiczenie. Nie potrzebujesz hantli, mata albo dywan, ty i nic więcej. Nawet w dżinsach możesz być i będzie ok. Zaczynamy, ruszamy, let's go. Najlepiej taki rozruch zrobić o poranku. Ja tutaj jestem dla Was na moim YouTubie codziennie. Już od poranku czeka dla Ciebie od czwartej trzydzieści taki rozruch, więc zapraszam Cię serdecznie o poranku, ale jeżeli jest popołudnie, to też możesz go zrobić. dziesięć minut przyjemnych ćwiczeń. Ja nazywam się Jacek Mądrzejewski i zostań tu razem ze mną. Jeszcze chwilkę i okej, dokładasz do tego marszu troszkę rozruszania nadgarstków. Dokładnie tak. Ok. I teraz ręce do zewnątrz. Powolutku, spokojne ruchy, ręce do zewnątrz. Przyjemnie, łatwo, ale skutecznie, bo to naprawdę rozruch, który Cię obudzi, pobudzi, dobudzi, wybudzi i rozbudzi. Ręce do zewnątrz. Teraz dłonie obracasz w drugą stronę, otwierasz do sufitu. Hop, hop, hop i hop. Ok. Pięć krążeń biodrami w prawo. Pełne koła, obszernie. Hop. Pięć razy w jedną. Tu podwijaj miednicę, dokładnie tak. I w drugą. I to samo. Hop. Hop. Super. Trzy, cztery i pięć. To naprawdę wręcz piętnaście pajacyków. To wręcz wydawałoby się niemożliwe, ale takie dziesięć minut odmienia dzień. Naprawdę odmienia dzień i chciałbym, żebyś to sprawdziła. Nie tylko oglądając ten film, ale robiąc te ćwiczenia. Ja zapraszam od poniedziałku do niedzieli. Od czwartej trzydzieści czeka taki rozruch. Bieg w miejscu, chwilka, biegu w miejscu. Jeszcze chwilę i okej. Bieg do prawej strony i do lewej. Rączki pracują, kolana trochę wyżej. Krótkie ruchy, hop, hop, hop. Świetnie. Jeszcze chwilę. I jeszcze dwie szerokości od teraz. I ostatnia szerokość. Ok, stajemy troszeczkę szerzej. Ręce przed siebie, złącz dłonie i skręty prawo, lewo. Hop, hop.
Świetnie. Dobra, stań szerzej. Zejdź do dołu i wyjdź w górę na palce. Zejdź do dołu i w górę na palce. Super. I ostatni raz. I pięknie. Ok, zostań w tej pozycji. Zrób trzy krążenia pełne tutaj dookoła w jedną stronę i trzy w drugą. Mamy trzy i w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. Super. Ok, na stojąco teraz prawa nóżka idzie do zewnątrz pięć razy. Hop. Dwa, trzy, cztery i pięć. Super. Druga strona. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Pięknie. Wspięcie na palce. Dziesięć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, do dziesięciu, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ok, stań na końcu maty i biegniesz sobie do przodu i do tyłu. Ja przypominam, że tydzień ma siedem dni. Potraktuj każdy dzień jako osobną rozgrywkę, jako osobny mecz. Czyli codziennie możesz albo wygrać jeden do zera, czyli zrobić rozruch, albo przegrać jeden do zera, czyli nie zrobić rozruchu. I potraktuj to jako rozgrywkę, czyli masz siedem meczów w tygodniu. Możesz w takim razie, możesz w takim razie wygrać siedem do zera albo na przykład cztery do trzech. Możesz też przegrać siedem do zera. Ty decydujesz, jaki będzie wynik spotkania tygodniowego. I świetnie, i super. Ok, przechodzimy do klęku podpartego. W klęku podpartym obróć dłonie tak, żeby palce skierowane były w stronę kolan i przenieś lekko ciężar ciała do tyłu, ale leciutko. Tak, żebyś poczuła, jak rozciągają się przedramiona. Nie odrywaj dłoni. Przytrzymaj. Jeszcze chwilkę. Trzy, dwa, jeden i świetnie. Ok, teraz podwij miednicę, mocno barki wyciągnij w górę i lewa noga do przodu, do tyłu, przepraszam. dziesięć razy. Super. Nie jest to skomplikowane ćwiczenie. Dla mnie najważniejsze jest to, żebyś w tej pozycji, kiedy masz wyprostowaną nogę, napięła mocno udo, mięsień czworogłowy i napięła mocno pośladek. Trzy. Czyli nie machamy sobie dla machania, tylko napinasz mocno pośladek. I druga strona. To samo. Raz, dwa, trzy, Cztery. Pięć. Staraj się podwinąć miednicę. Super. Sześć. Napinaj pośladek. Siedem. Napinaj mięsień czworogłowy uda. Super. Jeszcze dwa. Raz i ostatni. I świetnie. Przechodzisz na kolanka. I teraz biodra do tyłu. Wychodzisz w górę i napinasz pośladek. dziesięć razy. Podwiń tutaj na końcu miednicę. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Świetnie. Ok. Lewa noga do przodu, lewa nóżka do przodu, dwie ręce przed siebie, w ten sposób, tak, na kolanie jesteś, plecy w miarę możliwości wyprostowane i lecisz do zewnątrz. Pięć razy. Wydech do zewnątrz, cztery i pięć. Świetnie. Druga strona to samo. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Fantastycznie. Ok, kładziemy się na chwileczkę na plecach, na chwilę na plecach. I teraz łapiesz sobie pod spodem tutaj nóżkę, tak, przyciągasz do brzucha, drugą nogę prostujesz. Przytrzymaj chwilę. Niech się rozciągną delikatnie pośladki. Tutaj wewnętrzne części uda i druga strona. I druga noga. To samo. Kieruj kolano w stronę barku. Kieruj kolano w stronę barku. Wracasz i znowu prawa noga. I trzymaj, trzymaj, trzymaj. Super. I druga strona. I elegancko. Dobra, teraz prawą nogę przekładasz na lewą, wypychasz udo do przodu i czujesz, jak rozciąga się pośladek w nodze przełożonej i trzymasz sobie. I nic więcej nie robisz. Tylko trzymasz, już nie pulsuj. Złap jeden moment. Tak, super, ok. I druga strona. I to samo w drugiej nóżce. Wypycham, ale już nie pogłębiam. Łapię sobie pewien moment, w którym czuję takie bezpieczne rozciągnięcie pośladka i już więcej z tym nic nie robię. Super, ok. I teraz ręce do góry, nogi do góry, trzymamy martwego robaka. Czas start około piętnastu sekund. Po piętnastu sekundach ten martwy robak się obudzi i pojedzie na rowerze. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i jedziemy. Hop, hop, super.
Cały czas starasz się, aby odcinek lędźwiowy kręgosłupa przylegał do podłogi. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Trzymasz dalej, tak? I teraz dłonie na dół i ściągasz linę z góry. dziesięć razy. Hop, hop. Wyobraź sobie, że ta lina jest naprawdę przed tobą i chcesz ją ścisnąć i ściągnąć do dołu. Cztery razy jeszcze. Raz, dwa, trzy i cztery. Świetnie. Wstań i końcóweczka. Pozostało około czterdziestu sekund, a więc przechodzimy do dynamicznej końcówki. Przyspiesz. Szybszy troszkę bieg, jeszcze nie na maksa. I dziesięć pajacyków. Hop, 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 hop. Świetnie. Bieg bokserski. dziesięć sekund biegu bokserskiego. Jeszcze przyspiesz. To będzie dobry dzień z uśmiechem, z radością i z energią. Świetnie. I uwaga, jak najszybszy bieg w miejscu. dziesięć sekund pozostało. Dawaj, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stop. Brawo, brawo, brawo. Życzę Ci dobrego dnia i zapraszam jutro. Uśmiech, radość i energia. Pa!